Faktycznie, teraz dziewiąte. Teraz dziewiąte. <coughs> Masz jak pomóc z N W Casino, tam jest tragedia z wypłatami? Wszystko masz w regulaminie punktu ósmy napisane, jak tam wypłaty działają i kiedy, jaką sumę ci mogą wypłacić. A jeżeli chodzi o weryfikację, jakieś tam K Y C, dokumenty, no to to, co oni ci każą wysłać, to musisz wysłać, bez tego nie wypłacisz. Normalne to są weryfikacje kasyn. Teraz praktycznie każdy kasyno tak robi. Mamy to. Mamy to! Mamy to! Stop, stop, stop. Rozliczamy. Rozliczamy. A co to mi się tak zacięło, że ja nie mogę nic tu już kliknąć? Niedobrze. O chuj, wylogowało mnie całkiem. A nie, działa. Wylogowało mnie. Mm, options, once, win. Roz. Rozliczone. Już to powolutku, powolutku sobie nafarmicie tych punktów. Dawałeś już tipy za wczoraj komentarze? Nie, nie, nie. Będą na koniec streamka. No, w każdym miejscu nic to się nie łączy, no, z takimi wildami. Tutaj to się tak może połączyć nawet? Pierwszy słyszę. Tutaj jakieś się kurwa połączyć. No to i tak pizda jest. I tak, i tak jest pizda. Chociaż? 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 Kurwa, tu ładnie teraz zapalniczki jakby dało. Musi ładnie to... Zapalniczka to musi jakoś... No to i tak pizda. Ostatni spin. Zapalniczka, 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 zapalniczka tutaj. Jeszcze jedna, jeszcze jedna szansa. Zapalniczkę tutaj. Kurwa, i tak, i tak dobrze, i tak, i tak dobrze. Ale, ale mogło być, mogło być dużo, dużo lepiej.